Na podstawie filmu Patryka Vegi pod tytułem Kobiety mafii. Taśmy królowej mafii. Spuchnięta Anka o sobie bez cenzury. Czytają Katarzyna Warnke i Robert Jarociński. Odcinek 7. Kura domowa. Już nie mogę się doczekać, żeby się dowiedzieć, co takiego bulwersującego zrobił konkubent pani matki.
<laughs> No to niech pan słucha. Jak już mówiłam, te cholerne ulotki walały się dosłownie wszędzie, więc szybko wpadły też w łapy Zygmunta z boka. A ten, jak tylko je dorwał, zrobił sobie z nich całą kolekcję, którą trzymał w szufladzie pod swoimi śmierdzącymi skarpetami.
Skąd pani o tym wie?
Bo przez przypadek, zupełny przypadek, sama je tam znalazłam. I to cały plik, chyba ze 20.
A jak pani sądzi, po co je tam trzymał?
No jak to? Żeby się do nich brandzlować, to pewne. Inaczej by ich przecież nie chował. Pewnie z bok jeden myślał, że matka ich tam nie znajdzie.
To rzeczywiście dość obrzydliwe.
Prawda? A niech pan sobie wyobrazi, że zdarzyło się coś jeszcze gorszego.
Co takiego?
No bo któregoś dnia wracam sobie do domu, matki nie ma, jest tylko Zygmunt, siedzi przy stole w kuchni, a w łapie trzyma co? Oczywiście, tę pierdoloną ulotkę i gapi się bezczelnie na zdjęcie mojej dupy.
I jak pani zareagowała?
No, chciałam mu to wyrwać, ale no niestety był szybszy. Po czym rzucił mi taki tekst. Aniu, no przecież nie ma się czego wstydzić. Masz taki ładny tyłeczek, że powinnaś go częściej pokazywać. Ja mu na to, dobra, dobra, oddawaj to, bo nie życzę sobie, żebyś akurat ty się na niego gapił. A on, ale to nie fair, że wszystkim pokazujesz, a mnie, który z tobą mieszka, nie chcesz. A może mógłbym go zobaczyć na żywo, co? Pomyślałam sobie, o ty chuju złamany. Zaraz tak ci pokażę, że się kurwa nie pozbierasz. Ale nie dałam nic po sobie poznać, tylko mówię mu miło. Dobrze, Ziggy, dlaczego nie? Jak tak ci zależy, to pokażę. Zamknij tylko na chwilę oczy, bo trochę się wstydzę.
Nabrał się na to?
<laughs> I to jak? Tak się idiota podjarał, że o mało co się nie wywrócił z wrażenia. Zamknął oczy. No bo tak, zamknął oczy, a ja wzięłam porządny zamach i z całej siły kopnęłam go w jaja. <laughs> Aż mi się obcas od szpilki łamał. Zygmuś oczywiście z miejsca zaczął wyć z bólu i histeryzować. A co najlepsze, na to wszystko weszła matka. Patrzy na nas w szoku i pyta, co tu się kurwa dzieje? A ten kłamie bezczelnie, że ja niby jestem psychiczna i że go bez powodu zaatakowałam.
Siedziałam sobie spokojnie, a ta wariatka nagle podeszła i mi jaja zmiażdżyła. Boże, co ona mi zrobiła? Kurwa, dzwoń po karetkę. Boże, może jeszcze uratują. Matka oczywiście to łyknęła i wyskoczyła do mnie z pretensjami. Anka, kurwa, co ty odpierdalasz? Ja wreszcie sobie życie ułożyłam. Jestem szczęśliwa, kurwa. A ty mojego Zygmusia po jajach kopiesz, ocipiałaś? Już nawet nie chciało mi się nic tłumaczyć. Powiedziałam tylko, dobra, mamo, bądź sobie szczęśliwa z tym zbokiem, ja się wynoszę. <clears throat> A ta mi na to, jak chcesz, tęsknić za tobą nie będę.
I faktycznie się pani wyprowadziła?
Tak. Byłam tak wkurwiona, że spakowałam tylko kilka kiecek i wyszłam, trzaskając drzwiami i potem już nigdy do domu nie wróciłam. Nigdy.
A nie chciała pani gdzieś zgłosić, że Zygmunt panią molestował? To poważna sprawa.
Czy ja wiem, że od razu molestował? Nie wiem. Teraz to by można go za coś takiego dojechać, ale wtedy o tym nie myślałam. Nie byłam mi tu. Miałam tylko nadzieję, że mu jaja od takiego kopania odpadły, bo tylko na to sobie zasłużył.
No dobrze, a miała pani gdzie zamieszkać, dokąd pójść?
No właśnie, sęk w tym, że nie. Ale byłam taka wściekła, że w ogóle się nad tym nie zastanawiałam. Wie pan, ja to w ogóle jestem spontaniczna, na maksa. Często najpierw coś zrobię, a potem dopiero pomyślę. Więc dopiero jak trochę ochłonęłam, to dotarło do mnie, że jestem, no, klasycznie w dupie. I zaczęłam kombinować, co by tu zrobić. Nie mogłam przecież spać na ulicy. I wtedy przypomniał mi się Konrad. Wie pan, który? No ten, co tak za mną łaził.
Ale z tego, co pamiętam, to on się pani nie podobał.
No tak, ale czy to w takiej sytuacji ważne? Żeby była jasność, nie był w moim typie, bo ja takich mięczaków nie lubię, ale miał swoje zalety. Był chętny i przede wszystkim dobrze ustawiony, z dużym mieszkaniem, więc głupotą byłoby z tego nie skorzystać. Co prawda, jak pan pamięta, trochę chamsko go potraktowałam, ale pomyślałam sobie, że jak dalej chce mu się ruchać, to powinien szybko o tym zapomnieć. No i miałam rację. Poszłam do niego, otworzył drzwi i cały zachwycony zaczął chrzanić w tym swoim stylu. Ania, to ty! Nie wierzę, że moje marzenia wreszcie się spełniły. No myślałam, że padnę. A tymczasem już od progu lukałam, czy to jego mieszkanie rzeczywiście jest takie wypasione.
I jak wrażenia?
No, w porównaniu z moimi matki to było super. Wtedy to dla mnie był wypas. Tylko że to były takie czasy, że ja nie znałam jeszcze cienia, więc nie wiedziałam, że do prawdziwych luksusów było temu bardzo, bardzo daleko. Tak czy owak, od razu obczaiłam, że ma wannę i nie mogłam się doczekać, aż urządzę sobie kąpiel z bąbelkami.
A liczyła się pani z tym, że będzie musiała się za to wszystko jakoś zrewanżować?
No, tak. Przecież ja wiem, od zawsze wiem, że w życiu nie ma nic za darmo. To było oczywiste dla mnie, że będę musiała z nim sypiać.
Czyli widziała pani wasz związek bardziej jako taki układ na zasadzie sponsoringu, tak?
Sponsoringu? Nie no, No tak, możliwe. To w dzisiejszych czasach tak byśmy nazwali.
A co pani tak ogólnie sądzi o takich układach?
Ja to sobie myślę, że jak obie strony wiedzą, na co się piszą, to nie widzę żadnych przeciwwskazań. Najważniejsze są jasne zasady.
I tak było w waszym wypadku?
Właśnie okazało się, że nie do końca, ale o tym za chwilę.
Ale jak rozumiem, pani się w tym dobrze odnalazła.
No ja jak najbardziej korzystałam ile się dało. Spałam sobie do południa, potem kąpiel z bąbelkami, potem przerwa na seriale w TV. Spokój. W końcu nikt mi nie ględził nad głową. Zero matki, zero użerania się z Zygim. Najfajniej było, jak Konrad był w pracy, ale jak wracał, to też za bardzo mi nie przeszkadzał, przynajmniej na początku.
A co z seksem?
No ja nie miałam za bardzo ochoty, więc najpierw planowałam to jakoś odwlec, poudawać niedostępną, że mnie głowa boli czy coś, ale potem pomyślałam, tam, miejmy to już z głowy. Na szczęście nie był zbyt wymagający, raz dziennie mu wystarczył. Czyli sam pan widzi, że grałam fair i uczciwie wywiązywałam się ze swojej działki.
A Konrad?
No on niby też. Kupował mi nawet jakieś tam ciuchy, jakieś tam inne rzeczy, ale był inny problem. Bo widzi pan, ja z czasem zaczęłam się orientować, że on chyba nie do końca kumał, o co w tym wszystkim chodzi.
A czym to się objawiało?
To się objawiało na przykład, że przed wyjściem do pracy zawsze zostawiał mi kasę na zakupy. No to ja kupowałam sobie różne kosmetyki, jakieś wino musujące, jakieś oliwki, same takie potrzebne rzeczy. On patrzył na to czasami tak jakoś dziwnie, ale nic nie mówił. Aż raz zwrócił mi uwagę, że może powinnam kupić tam, nie wiem, mleko, mięso na kotlety, ziemniaki, a ja nic. Tylko pomyślałam. No kurwa, trudno. Jak takie coś chcę, to już mu kupię. Kupiłam więc i zapomniałam o sprawie. Ale parę dni później znowu zaczął coś trąchać. Że niby kurz się nazbierał, że jak ja siedzę cały dzień, to mogłam posprzątać. <laughs> Ha, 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 ha. No to ja mu na to, że chyba zgłupiał. A ten mi odpowiada, bez sensu, że przecież prosił, żebym kupiła te ziemniory i tak dalej. Więc mówię mu, to przecież kupiłam, są w lodówce. A on, ale Aniu, Aniu, nie chodzi tylko o to, żeby kupić, ale też zrobić. No a to ja zupełnie już zgłupiałam i pytam się, ale co zrobić? Jak to co? Obiad? Nie, no ja myślałam, że sobie jaja robi. Parsknęłam śmiechem, ale widzę, że ten jest totalnie seriozny. Więc się go pytam. Ale że co? Że ja mam coś gotować? A on, że to chyba nic trudnego. No to się już w końcu wkurwiłam. Tak? To sam sobie naobieraj ziemniorów. Wiesz, jak paznokcie się od tego niszczą? A poza tym, o co ci kurwa chodzi? Przecież daję ci dupy.
A ten, że to nie wszystko, że przecież nie o to chodzi, że żyjemy razem, że prosi, żebym nie była taka wulgarna. Kurwa, ja pierdolę, ja wulgarna? I jeszcze mi wyjeżdża, że mężczyzna poza seksem potrzebuje też troski, obiadu, wyprasowanych koszul i ciepła domowego. Czy pan sobie to wyobraża? Czy pan sobie to wyobraża?
Faktycznie bezczelny typ.
No prawda? No bezczelność 100. Ale tak to właśnie jest z facetami. Dasz takiemu palec, to ci zaraz rękę użre. Przecież ja, bzykając się z nim, wyświadczyłam mu mega przysługę. A ten zamiast okazać wdzięczność, chciał ze mnie jeszcze jakąś kurę domową zrobić. Przecież ja się do tego nie nadaję, to od razu widać.
Jak się domyślam, szybko mu pani uświadomiła, że to się nie uda, tak?
No, szybko i dosadnie. Powiedziałam, posłuchaj frajerze, dupy ci mogę dawać, ale kucharką i sprzątaczką nie będę. A jak chcesz domowego ciepła, to se kup grzejnik. No i tak to się skończyło.
Musiała się pani wynieść?
Tak. I to zupełnie od razu. I znowu nie miałam się gdzie podziać. Ale okazało się, że bardzo dobrze zrobiłam. Bo wie pan, ja mam takie powiedzonko. Kto nie pije szampana, ten nie ryzykuje. I to się sprawdza.
A co to znaczy?
No, że... Jak to? <laughs> Nie rozumie pan. No, że warto ryzykować. Nie miałam dokąd pójść, ale nie wiedziałam jeszcze, że moje życie niedługo się totalnie odmieni.
A co się stało? Wygrała pani los na loterii?
Jeszcze lepiej, bo ja wtedy poznałam cienia.
Tej historii musimy koniecznie posłuchać i to jak najszybciej. Zapraszamy po przerwie. Taśmy królowej mafii. Spuchnięta Anka o sobie bez cenzury. Czytali Katarzyna Warnke i Robert Jarociński. Scenariusz Marta Schroeder. Podobało się? Chcesz więcej? Zasubskrybuj serduszkiem, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych odcinkach i zostaw nam swoją ocenę.